3 punkty na maturze za ułamki. Ale nie... Co to kurwa? Ale nie takie proste, no bez przesady. Takie ułamki. Z x-ami. Mamy na nie kilka kroków, w wielkim skrócie. Dziedzinuj, krzyżuj, wymnóż, przerzuć, sprzątnij, deltuj, xuj i sprawdzuj. Sprawdzaj. Ale spokojnie, powoli, bo większość z was się nawet nie zastanowi, dlaczego to na przykład mnożymy na krzyż, ale dobra, wytłumaczymy sobie to. Ogólnie masz ułamek, pamiętasz, dzielenie. Ułamek to dzielenie. A co ci powiedziała twoja spróchniała nauczycielka? Nie dziel przez zero. Cholero. Więc nie chcemy, żeby tutaj stanęło się 0. No bo co, jak ci na przykład wyjdzie x równy minus 2 i wtedy ten mianownik będzie równy 0? No masz lipę. Więc tutaj robimy tak zwaną dziedzinę. Zapiszmy sobie d dwukropek, tu będziemy liczyli dziedzinę. Czyli to, jakie x-y w ogóle mogą być rozwiązaniem. Więc co chcemy? No po pierwsze, ten mianownik fajnie jakby się nie wyzerował, czyli zapisujemy, że 2x plus 1 ma koniecznie nie być równe 0. W taki sposób. I, czyli taki znaczek, to też ma nie być równe 0. No to mamy takie dwa małe równanka do rozwiązania, ale to akurat prosta sprawa. Tu przerzucamy jedynkę ze zmianą znaku, tak jak tu masz plus 1, to tu minus 1. Dzielisz to na 2 i x ci wyjdzie, że ma być różne od minus 1 drugiej. Tutaj z kolei to drugie, to jak przerzucisz dwójkę, to masz, że x ma być różne od minus 2. Też prosta sprawa. Jak powiesz mi, że dziedzina to jest minus 2 i minus 1 druga, to tak nie mów, proszę. Czyli dziedzina to są wszystkie liczby rzeczywiste, ale oprócz minus dwójki i minus 1 drugiej. Już nieraz widziałem, że dziedzina to jest minus 2 i minus 1 druga, bo wyliczą, zapiszą i tyle. Nie, dziedzina to jest to, jakie xy mogą ci wyjść. A te to są dokładnie te, które nie mogą, ok? Więc dziedzina to są wszystkie liczby rzeczywiste, czyli wszystkie, jakie istnieją, ale oprócz tych dwóch, bo te cię robią w chuja i zerują mianownik. I to ważne. No to teraz, jak już wiemy, co może wyjść, no to znajdźmy to. Ułamki, przypominam, to dzielenie. No i spójrz, ten x w mianowniku siedzi tutaj jak twój stary pod balkonami. Dwóch ich nawet jest. Więc fajnie byłoby wyciągnąć tego biednego ojca spod balkonu, prawda? W jaki sposób? Przemnażając obustronnie na przykład przez te 2x plus 1 i przez te x plus 2. No nie, bo jak dzielimy przez to, to jak pomnożymy, to to wskoczy na górę. No i koniec końców rzeczywiście wyszłoby tak, że jak przemnożymy osobno przez te dwa mianowniki, no to ten skończy tutaj, a ten skończy tutaj. Ale u was powszechnie to się nazywa mnożeniem na krzyż. Dlaczego? Dlatego, że wy musicie mieć jakieś skróty, bo wasz łeb tego nie pojmie. Inaczej. Także mnożenie na krzyż, czyli 2 razy x plus 2 to się równa x minus 1 razy 2x plus 1. I zapisz to w nawiasie, bo zgnijesz. No to teraz to równanie wciąż mamy zamknięte w tych nawiasach, tak? Chcemy je w jak najbardziej odsłoniętej postaci. Także wymnażamy 2 razy x to 2 plus 2 razy 2 to 4. Tutaj wymnażasz wszystko razy wszystko. Czyli x razy 2x to będzie 2x kwadrat. X razy plus 1 to plus 1x. Minus 1 razy 2x to minus 2. Minus 1 razy plus 1 to minus 1. Jak tego nie wiesz, to Przykro mi, to było w piątej klasie. Więc teraz wypadałoby sprzątnąć to. Mówiłem w jednym z filmów, że zanim zabierzesz się do roboty, to wypadałoby mieć porządek, prawda? Zatem przerzućmy wszystko na jedną stronę. Wyjdźmy to na tą. Czyli dobra, co mamy po prawej? 2x kwadrat plus x i minus 2x to będzie minus 1x, minus 1 i teraz przerzucamy to ze zmianą znaku, czyli będzie minus 2x i minus 4 równa się 0, bo po tej drugiej stronie już nic nie zostanie. No to teraz redukujemy wyrazy podobne. 2x kwadrat minus x minus 2x to będzie razem minus 3x, minus 1 odjąć 4 to będzie minus 5 i to się równa 0. Więc mamy nasze stare kochane równanie kwadratowe, które rozwiązujemy po prostu deltą. Po to było całe to przerzucanie, tak? Bo równanie kwadratowe możemy zacząć rozwiązywać dopiero wtedy deltą, gdy po jednej stronie mamy 0. Więc na deltę wzory znasz, no nie oszukujmy się. Czyli b kwadrat minus 4ac, gdzie a, b i c to są po prostu te współczynniki przed x kwadrat, x i zwykłą liczbą. Więc ustaw to tak, żeby na początku jest ten x kwadrat, bo ja wiem, niektórzy to zapiszą w tą stronę i powiedzą mi, że a to jest minus 5. No kurwa. Ale dobra, b kwadrat, czyli minus 3 do kwadratu, minus 4 razy a i razy c. Minus 3 do kwadratu to 9, tu minus i minus da nam plus, więc będzie 4 razy 2 razy 5, 40, razem 49. No i wtedy x1 i x2 mamy minus b, czyli uwaga, jak b to minus 3, no to mamy 3 na plusie. Minus pierwiastek z delty, czyli 7, na dole to samo, tylko że z plusem, przez 2a, czyli 2 razy 2. Mamy minus 4 przez 4, czyli minus 1, na górze 10 czwartych, czyli 5 drugich. I to, co musimy sprawdzić na końcu, to czy obydwie te liczby należą do dziedziny, czyli czy nie pokrywają się z tymi liczbami, które zerują nam mianownik. I tutaj obydwie są w porządku. Minus 1 nie jest w tym zbiorze i 5 drugich też nie jest tutaj, więc są git. To należy do dziedziny, a to też należy do dziedziny. I wiesz, że da się już na tym etapie stwierdzić, czy rozwiązania będą należeć do dziedziny? Serio. I to zobaczymy przy drugim przykładzie. To jest typ równania wymiernego, którego prędzej możesz się spodziewać na nowej formule, tego prędzej na starej. Czyli tutaj mamy po dwóch stronach x-y, tutaj mamy po jednej stronie x-y, po drugiej zwykły ułamek. No ale oczywiście możesz nauczyć się obydwu, ja się rozwiązuje niemalże identycznie. Podobne zrobimy tym razem z próbnej i słuchaj mnie, bo znam wszystkie szczegóły, na których się możecie wywalić na pysk. Bo tutaj już jest jeden mały haczyk. I jedna moja dobra rada, zamiast próbować wykuć to na pamięć, to staraj się zrozumieć, co się tutaj dzieje po kolei. Okej, delty ciężko ci będzie zrozumieć. Tego niektórzy z rozszerzenia nie wiedzą, dlaczego akurat delta działa. Więc jak już robisz jakieś zadanie swoim niesamowitym schematem, to zadaj sobie czasem pytanie, dlaczego to działa. Jeżeli chcesz cokolwiek zakumać w tej matmie. A wiem, że nie chcesz. Chcesz tylko zdać, prawda? Jak tak, to wbij na moją stronę. Nauczę cię dokładnie tak, żeby udało ci się zdać i mieć tę matmę raz na zawsze z głowy w 7 dni. A to wszystko z interaktywnym kursem Fast Matura 2025.
W którym nauczysz się sprytnie rozwiązywać zadania maturalne, wyłapując najważniejsze rzeczy z poleceń. A jak czegoś nie zrozumiesz, to zawsze możesz pytać na naszym prywatnym serwerze Discord. To idealna opcja dla tych, którzy matmy nienawidzą, a maturę chcą mieć zdaną. Dowiedz się więcej na stronie, a jak masz jakieś pytania, pisz śmiało do mnie na Instagramie EZMATMA. Wracając do zadania. Krok pierwszy, dziedzina. Po pierwsze, x minus 1 ma być różne od 0. Po drugie, 2x minus 2 ma być różne od 0. W pierwszym nam wychodzi x różne od 1, w drugim 2x ma być różne od 2 i x ma być różne od 1. Wow, niesamowite, te same liczby. Dziedzina to będą liczby rzeczywiste bez jedynki. I bojowe zadanie dla ciebie. Rozwiąż to samodzielnie, tak jak robiliśmy to przed chwilą. To może coś zapamiętasz w końcu. Pochwal się, jak wyszło ci tak samo. Masz tu rozwiązanie tamtą metodą. Jak wyszło ci inaczej, to też się pochwal. I teraz uwaga, ważny trik. Jeżeli ten i ten mianownik zeruje ta sama liczba, w tym przypadku jedynka, to bardzo prawdopodobne, że jedno z rozwiązań to będzie właśnie 1. I wtedy musisz napisać, że ono nie należy do dziedziny. Koniecznie, bo inaczej stracisz punkty. Bo to nie może być rozwiązanie, jeżeli zeruje nam któryś z mianowników. Ale jeżeli lewy i prawy mianownik zeruje ta sama liczba, czyli jedynka, to możemy to zadanie rozwiązać nieco szybszą metodą. Spójrz, co się stanie, jak przemnożymy to obustronnie po prostu przez 2x minus 2. Wtedy i po lewej stronie, i po prawej pojawi nam się właśnie ta liczba, tak obustronnie przez nią mnożymy, więc po prawej zobacz, że całkowicie się skróci ten mianownik, a po lewej co się stanie? Tak naprawdę, jeżeli wyłączymy tutaj dwójkę przed nawias, to zostanie nam 2 razy x minus 1 w nawiasie. Czyli spójrz, to zmieniło się na to. I to ma sens, bo gdybyśmy tu przemnożyli to razy to i razy to, to wyszłoby rzeczywiście to samo, tak? Musisz kojarzyć takie proste wyłączanie przed nawias, bo to ważne. To się często akurat na maturze pojawia. I teraz ten cały mianownik możemy też skrócić z tym. I co nam wtedy zostaje? Tutaj ta dwójka, którą koniecznie musimy przemnożyć przez jedno i drugie, czyli będzie 2x plus 6, to się równa. I tutaj, no to już nic nie zostało, tylko tak naprawdę jedynka, czyli po prostu x. I jak przerzucimy stronami, no to tutaj mamy 2x minus x, po prawej minus 6, czyli x to się równa minus 6. Dokładnie taka sama odpowiedź jak poprzednio. Czyli zobacz, jak szybko da się to rozwiązać, jeżeli zrobisz to chociaż trochę sprytniej. Także w skrócie, jeżeli chcesz tą bardziej trikową metodą, no to ona działa wtedy, kiedy lewy i prawy mianownik zeruje ci ta sama liczba, w tym przypadku jedynka. I wtedy przemnóż obustronnie przez ten mianownik, który ma większe liczby, powiedzmy. Czyli tutaj na przykład dwójka. Co by się stało, gdybyśmy przemnożyli przez ten? Nic, ale tutaj by ci w mianowniku zostało 2 i by jeszcze trzeba było ogarnąć te mianowniki. Więc lepiej wtedy przemnożyć przez ten większy, chyba że jeszcze dla jajki dadzą na przykład coś takiego, to też zeruje i jedynka, i jedynka. Wtedy przemnóż nawet przez 6x minus 6. Ale wiem, że dla ciebie to już pewnie skomplikowane, więc wróć do tej metody na krzyż najlepiej. Dobra, to teraz pora się troszeczkę cofnąć w czasie. Wehikuł czasu. To byłby cud. Zadanie szóste z matury z 2010 roku. Takie równanie musimy rozwiązać. I też przemnóżmy to sobie na krzyż, nawet nie wyznaczajmy dziedziny. Nie chce nam się. Tacy jesteśmy fajni.
Czyli 5 razy 3x minus 1 to się równa 2 razy 7x plus 1, czyli 15x minus 5 to się równa 14x plus 2. Przerzucimy stronami, 15x minus 14x to się równa 2 plus 5 ze zmianą znaku, czyli x to się równa 7. Słodziutkie.